Andzia, a może by tak troszka więcej marmelady?
No, weź się.
A gdzie jest?
U góry tam.
A. Nie! Ała! Widziałaś, co się stało? Widziałaś? Co za frantowaty stołek! To jest pierońskie nasienie, widziałaś?
Ja już ci dawno gadała, żebyś naprawił ten stołek, albo żeś jest chop, albo galoty.
A co mają wspólnego galoty z marmeladą?
Bercik, ty się nie stresuj.
Nie stresuj. Ja wcale nie jest zestresowany, ja jest spokojny. Ja nie jest zestresowany, no ty mi wmawiasz, że ja jest, a ja jest spokojny i nie zestresowany.
I ci no gadała, żebyś naprawił ten stołek.
Godałaś, a do czego to jest podobne, żeby hop w czasie śniadania musiał za taternika robić, po kredyncie się spinać? Jakbyś była porządną kobietą, ta marmelada by stała tam na stole, a nie tu.
Ach, jakbyś był porządnym chopem, to byś się sam sięgnął.
I się sięgna. Pieronie, to jest za wysoko trochę chyba.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Widzisz, Bercik, tyś wcale nie jest zestresowany.
No pewnie, że nie. To ino ty mi wmawiasz, że ja jest zestresowany. Tak mi wmawiasz, że co, że ja stołka nie naprawił. To ja już nie jest hop, tak?
Bercik, hop, hop, hop.
A może ty myślisz, że ja nie umia naprawić, co?
Bercik, skąd? Na pewno umiesz.
Pewnie, że umia, bo ja jest hajer przodowy. Pieruna, kto to tak zakręcił? Ty, a może ja ci nie pasuje, nie?
Bercik, ty mi do wszystkiego pasujesz.
A może ty byś chciała takiego innego chopa mieć? Takiego, co by ci zaimponował, co? Takiego bardziej męskiego. Może bardziej męskiego ode mnie, tak?
Bercik, przecież ty wiesz, że ino ja ciebie potrzebuję, moje.
Jak mnie potrzebujesz, to weź se to odkręcaj, jak żeś to zakręciła. Moż.
Proszę.
<laughs> Cześć, stary! No co to? Ludzi nie poznajesz.
My się znamy?
No pewnie, że się znamy. Nie pamiętasz?
Warszawa Wola, samochód ode mnie kupiłeś, no.
Pamiętam, pamiętam. Ten z tym cofniętym licznikiem.
A nie, no, nie był znowu tak mocno cofnięty, nie? No co ty?
A o co chodzi?
To jak to o co chodzi, no? Krajana z Warszawy spotyka na Śląsku i pyta się, o co chodzi, no. Rychu jestem, nie?
No rycho, rycho. Ładna pogoda.
Oj, ładna wiosna będzie, nie? No, i co tam słychać?
Zależy, gdzie się ucho przystawi.
Nie, ale tak poważnie, powiedz. Co słychać?
Handluję, a ty?
No tak, różnie trochę. Ty, czekaj, czekaj. Słuchaj, gdybyś słyszał o jakiejś robocie, co? To dałbyś znać, ja sobie nawet, poczekaj, o, patrz. Komórę sobie kupiłem, wiesz? To zadzwoń, jakbyś coś słyszał, co?
No zależy, co cię interesuje.
To wszystko. Ja przyjmę każdą robotę, nawet za 50 zł. Może być, co? Będziesz pamiętał?
No dobrze, jak coś będę wiedział, to zadzwonię.
No dobra, cześć.
Cześć.
Miło było.
A teraz wiadomości z ostatniej chwili.
Bercik, później to głośniej.
Sama się puści.
W Katowicach przed godziną dokonano zuchwałego napadu na sklep jubilera. Skradziono m.in. drogocenny brylant w złotej oprawie. Policja jest podobno na tropie sprawców.
No co tak słuchasz? Co tak słuchasz? O prawdziwych chopach gadają, o prawdziwych macho. Tacy by ci zaimponowali, prawda? Niczego się nie boją, nawet policji jak trzeba to karabinem. Pa, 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 pa. Twardziele, co? Prawdziwe hopy.
Bercik, daj spokój.
No, daj spokój, taki hop, to on jak trzeba, to i brylant ukradnie, jak trzeba stołek naprawi, albo marmelada otworzy, jak nie łapą, to wytrychem.
Bercik, co w ciebie dzisiaj wlazło? Stanął żeś lewą nogą, albo co?
Tak jest, lewą, lewą, oczywiście, bo ją dwie lewe ręce i dwie lewe nogi. I nic nie umia, to chciałaś powiedzieć, tak?
Ja już nie umiem słuchać tego fanzolenia, ja wychodzę do miasta.
He, cześć stary! Daj pyska!
Co jest, co jest? Co?
Zamknij się, kurde. Kopę lat, stary!
Odbiło wam wszystkim, co jest?
Cicho, jak tam żona?
My się znamy?
Idziemy, pewnie nie pamiętasz.
Nie, nie pamiętam.
Stary, bardzo cię lubię, wiesz?
Tak?
Wiesz, jak ja cię lubię?
Nie, nie wiem.
No, dam ci prezencik, dobrze?
No dobrze, co?
Dam ci misia, dobrze?
Misia?
No misia!
No dobrze, pan się dobrze czuje?
No, zawsze cię lubiłem.
Tak?
Kurde, bierz, no.
Biorę.
No, to co? Prezencik, nie?
Bardzo dziękuję, do widzenia.
A dokąd?
Ja tu mieszkam.
Aha, to co, pilnuj misia, obiecujesz? Tak, tak. No. Aha, czekaj!
Fatalne powietrze na tym Śląsku.
Policja!
Spokojnie, kolego, spokojnie, spokojnie.
Cześć, Bercik.
Cześć.
Coś się stało?
Zbyszek, powiedz ty mi jedna rzecz.
Jaką?
Czy jo jest hop, czy jo nie jest hop?
Moim zdaniem jesteś.
A tyś jest pewny tego?
No wszystko wskazuje, że tak. No. A co, jesteś w ciąży?
No, nie żartuj ty ze mnie, no. To w końcu jest, że hop, czy nie jest, że hop?
No absolutnie chłop, no. No chłop, nie ma to tamto.
Zbyszek, ja cię lubię, a tyś jest mój przyjaciel. No.
Coś w tych Katowicach dzieje się nie tak. Bercik,
No?
czy to u was jest taki zwyczaj, że...
Chopie, u nas jest bardzo dużo zwyczajów. My tu na Śląsku są przywiązani do tradycji.
No dobrze, czy u was jest taki zwyczaj, że jeden obcy facet spotyka drugiego obcego faceta i go całuje, a potem...
Nie. Takiego zwyczaju u nas nie ma.
Ale poczekaj. Najpierw go całuje, a potem mu daje misia.
Co mu daje?
Pluszowego misia.
Ty, może ty przeżywasz zmęczenie wiosenne.
Widzisz, Bercik, chodzi o to, że to wam odwaliło. Najpierw rzucają się na szyję, całują. A, ty też mnie dzisiaj wycałowałeś.
No i co z tego?
A potem dają misie.
No nie, tyś jest nienormalny. Jo ci dał misia.
Ja nienormalny? A skąd mam tego misia?
Ode mnie!
No nie od ciebie, ten facet mi go dał.
O, idzie pajac.
No nareszcie, gdzieś ty był?
Zwinęli cię?
Spoko, co spoko, co spoko, podobno psy cię schaltowały.
No i co, że schaltowały? <laughs> Wypuścili, nie mieli na mnie haka. No. A ta policja.
A miś? Gdzie jest miś?
Miś jest bezpieczny.
No to dawaj.
To nie mam go, bo dałem jednemu facetowi.
Oddałeś misia? Komu?
Co, mieli mnie zahaltować z misiem?
Ale komu go dałeś?
Nie wiem, nie znam go. Spoko, spoko, nie znam go osobiście, ale wiem, że tu mieszka. Codziennie o tej porze wychodzi na handel. No, za pół godziny Wiktor się zaczai i...
Znowu ja?
Uspokój się. I co, myślisz, że on ci tak odda tego misia?
Szefie, zrobiłem mu zdjęcie.
On nie wygląda za inteligentnie, na pewno odda.
Oj, misiek, misiek.
Szefie.
Bercik, ale nie denerwuj się, pytam się ciebie jak kumpel.
A ja ci już odpowiadam. Piąty raz jak kumpel. Nie, nie ma na Śląsku takiego zwyczaju, żeby hop hopu dował misia.
No tak. A jeśli on... A jeśli on na przykład... A jeśli on na przykład kocha inaczej? A jeśli ja mu się spodobałem?
Niemożliwe, żeby ktoś kochał aż tak inaczej.
Więc to nie jest śląski zwyczaj?
Ty piźnij ty się w głowę, jaki śląski zwyczaj, żeby hop hopu dował misia na drodze.
No może to był gość z Sosnowca.
A, to jest możliwe, bo w Sosnowcu dowają misie na drodze. Zwłaszcza jak Breżniew przyjeżdżał, to dowali. A zresztą weź ty mnie nie nerwuj i o jakichś misiach mi godosz, ja mam poważniejsze problemy.
Jakie?
Wiesz, ta Andzia mnie w ogóle nie szanuje, w ogóle.
Andzia cię nie szanuje? Bercik, bez przesady. To, że nie mogłeś odkręcić słoika, Andzia po prostu ma krzepę i tyle, no.
Nie o to chodzi. Ona uważa, że ją nie jest hop ino galoty.
Tam przesadza.
Żeby tak roz w życiu się sprawdzić jako taki prawdziwy hop. O.
A może kupić ci wiagrę?
Z tym akurat wszystko jest w porządku. Ino, że jej to już nie wystarcza, rozumiesz? Ono by chciała, żeby ją coś, żeby tak wiesz, coś...
A co jej nie wystarcza?
No, ona by chciała, żeby na przykład ktoś ją napad, chciał zgwałcić, a ja by ją obronił, no.
No, nie wiem, czy by jej się to spodobało. Chociaż to może nie jest taki zły pomysł. Teraz jest tyle napadów. Ty wiesz co? Tylko musiałbyś za nią trochę pochodzić. I jak ktoś by jej chciał wklepać, to wtedy ty byś skoczył i wklepałbyś jemu. Dobry pomysł, Bercik, dobry.
Dobry pomysł, dobry. Nie no, ale... A jak nie jo jemu wklepia, ino on mnie?
Nie ma szans.
No tak, no ale jak się zdarzy tak na przykład, że no, prawdopodobieństwo jest małe, że on będzie dużo wyższy ode mnie, to co?
To Andzia cię obroni. Nic nie ryzykujesz.
Ale nie, to jo mom obronić Andzia.
A no fakt.
Zbyszek, zrobisz coś dla mnie.
No co tylko chcesz.
To chodź zlezymy na dół, ty Andzia napadniesz, a jo ci wyklepia Micha.
No co ty zwariowałeś?
A powiedziałeś, że wszystko do mnie zrobisz.
No ale bez przesady, no co ty będziesz?
Ale Zbyszek, nie tak na poważnie, no. Tak na niby ci wyklepia, nie mocno, by da się miją, co?
I co? I myślisz, że Andzia uwierzy, że ja ją napadłem? A co to, jakiś żul jestem, czy co? Oj, Bercik, ty jak coś wymyślisz, to...
No fakt, fakt. Fakt.
Ale czekaj. Czekaj, Bercik, chyba wiem, jak ci pomogę. Ty wiesz, ja dzisiaj spotkałem faceta.
O. I on mnie o coś prosił. Halo? Rycho? Cześć Rycho, Zbyszek mówi. No ten, co mu sprzedałeś samochód z tym cofniętym licznikiem. No, poznajesz, poznajesz. Słuchaj, Rychu, chyba mam dla ciebie robotę. No to bierz długopis i pisz.
No chodź, bo Andzia zaraz będzie.
Ale ja po co?
A co, sōm mōm iść?
No musisz ją sam obronić.
Ale jak jŏ poznōm twojego Rycha?
No jak to jak? No, bo się rzuci na Andzię. Za 5 minut będzie stał w bramie, wszystko zaklepane.
A ôn jak Andzia pozno?
No, pokażesz mu.
Ale jŏ nawet niy wiym, jak ôn wyglōndŏ.
No, jak to jak? No, normalnie, no, normalny Rycho, na czarno ubrany. Mrugniesz do niego, on się wtedy rzuci na Andzię, a ty na niego i bij go. Tylko nie za mocno.
Aha.
A potem ja już mu zapłacę. O właśnie, Bercik, daj mi 5 dych.
No niy wiym, niy wiym, niy wiym. Wiysz co, nojlepij po robocie. Ida.
Bercik, no. Idź, bo nie zdążysz.
No, A ty?
Andzia zaraz wróci, no. A ja będę stał w oknie i trzymał kciuki.
Dobra.
Kurczę blade, który to był numer?
Bercik! Bercik, nie ten!
Bercik, co ty tu robisz?
Andzia, ôn cie chce napaść.
Co ty gŏdŏsz?
Ty jedyn chacharze pierōński, na bezbrōnnŏ kobiyta sie czaisz? Ty!
Bercik, czyś ty sie szaleju opił, zostaw tego człowieka.
Ty seryjny gwałcicielu, kobiety ci sie zachciało obrażać, tak?
Bercik!
Ty uważaj, ty, proszę cię, ino niy pyskuj do mie, niy pyskuj, bo ty niy wiysz, co sie może stać, jak mie ftoś znerwuje. I stowej, jak do ciebie gŏdōm, niy siedź, stowej. Abo niy, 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 niy. Lepij siadej, byda cie biōł. No, siadej. Uważaj teraz, no. Uważaj, na solo z nim ida. Andzia, to w twojej obronie. Uważaj. Uważaj teraz. Jeszcze z tej, uważaj. Z lewej. I z prawej dostaniesz. I z lewej. I z tej. Kurczę, ała!
Ty pierōnie! Na mojigo chopa sie ciepiesz. No i zdōnżyłach mu lutnōńć przed deszczym. Nareszcie ktoś, kto chodził w mojej wadze. Bercik, stowej. Tiger niehalcerski to niy bōł. Ty moje tamagotchi obronne.
Ała.
Co? Co?
Ała.
Ten? Ten.
O co tu znowu chodzi?
Gdzie jest nasz miś?
No co wy? Żeście ześwirowali wszyscy, czy jak?
Gdzie miś?
No panowie dorośli, a jakieś misie wam po głowie chodzą.
Gdzie masz misia?
Misia? Ten miś? A może wam dać laleczkę Barbie, co?
Ten.
Ten.
Spadamy.
Policja! Jezu, zaś policja!
No i mamy misia.
Co to za obłęd z tym misiem?
Brylant oprawiony w złoto, sztuk jedna. Dzisiaj ukradziony, dzisiaj odzyskany.
Dobra robota. Do radiowozu.
Radiowozu!
Do radiowozu.
Do radiowozu! Ruszać się! Ja nie wiedziałem, że u was tak chodzą zabawki. Może będę musiał zmienić asortyment? No, chodź, Andzia, do domu. Ale się porobiło. Patrz, taki miałem skarb przy sobie, że też człowiek nigdy nie wie, co kryje jego miś.
A co, jakbyś wiedział, to wziąłbyś cudzą rzecz.
Nie, no ja tylko tak mówię, w sensie ogólnym. Życiowym.
Bercik, co ci się stało?
A nic. Miałem się obronić, miałem się okazać prawdziwym hopem, a tak to co? Galoty.
Jakie tam galoty? Dla mnie żeś jest największym hopem na świecie.
No, a akurat.
Każdy nocy się o tym przekonuje.
Doprawdy tak myślisz?
Ha!
I to ci wystarczy?
A czemu miałoby mi nie wystarczyć?
No, ucz się gorolu od prawdziwych mężczyzn.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Bercik.
Tak.
No, to tutaj musi mieszkać ten Zbyszek z Warszawy, tak?
No tak, ale o co chodzi?
Bo ja miałem pobić taką jedną panią, ale ja zgubiłem kartkę z adresem.
Nie, to już nieaktualne. Nie ma, było, koniec.
A dlaczego?
No nie.
A gdzie moje 50 złotych?
Jakie 50 złotych? Nie było usługi, nie ma wypłaty. Nie.
Co ty, kolego, co? Warszawiaka ty chcesz wykołować, co? Co?
A jak pan ją chce pobić? Na umowa o dzieło czy umowa zlecenie? Andzia! Pozwól ino, pan chciał cię poznać i ci wtrąbić.
Ja? Jeszcze jeden.
Nie, żeby tam zaraz wtrąbić się, tylko tak wpadłem.
Auf Wiedersehen, synek.
A teraz mój Superman.
Ale już teraz? O, jak trzeba, to może być już.
A teraz mój Superman naprawi stołek. Nie?
A nie no.
Na Górnym Śląsku całymi dniami bieli.